Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Wiosna nadeszła i możemy odbezpieczać kolejne palmy. A co dzisiaj do odbezpieczenia? A już pokazuję. Dzisiaj te w tych dwóch czarnych workach wyglądają jak zwłoki, ale mam nadzieję, że tam nie ma w środku zwłok, tylko że są żywe, piękne, zielone rośliny. Te dwie duże zawezwę Wojciecha, tak zwanego Gonza, poproszę go, może w sobotę, żeby do mnie przyszedł, żebyśmy odkryli całą resztę. Dlaczego już wszystko teraz? Bo już wiecie co, bardzo rzadko się zdarza, tak ze statystycznego punktu widzenia, żeby po 20 marca był u nas mróz minus 10 stopni. Czy to jest możliwe? Pewnie, że jest możliwe. Pamiętam, jak teściu opowiadał, że chyba 20 któregoś marca <laughs> gdzieś tam u jego sąsiada było minus 20 stopni i mu wymarzły wszystkie pomidory w szklarni, bo ich nie grzał. Ale my nie mamy pomidorów, my mamy palmy, a palmy się mrozu nie boją. Dlatego przystępujemy do szybkiego działania. Dwa czarne wory i działamy. <laughs> Zobacz, jak rośnie u mnie Trachycarpus Naini Tal. Wygląda jak wielka, zakrzywiona paruwa. Albo może banan będzie lepiej brzmiało, bo może oglądają dzieci, albo nie wiem, może się źle kojarzyć. Tu jeszcze filifera, zaraz też będzie wszystko ściągnięte. Ja go tak nie wykręciłem. <laughs> Nie, nie, nie. On po prostu sam z siebie tak krzywo rośnie. Ciągnie gdzieś do światła, gdzieś znalazł sobie taką swoją metodę wzrostu. I niech mu tak będzie dobrze, jeżeli tak chce. Cały może się tu położyć, ja mu nie zabraniam. Tak wygląda. A tutaj Wagnerianus. Moje profesjonalne zabezpieczenia antydeszczowe można dokupić w Biedronce. I rozdzielacz. Dobra. Działamy, bo emocje są. Zaraz Trachycarpus Naini Tal będzie wolny. Zobacz. <clears throat> Jak jest pień, to ja się nie czaję i wszystko daję po pniu. Wtedy nie trzeba dawać agrowłókniny, bo no pień nie, od ciepła mi chodzi, nie przypali się tak jak liście. Uwaga. A, tu są też dwa wory jeszcze. Ściągamy. Czekaj, chodźcie razem. Ciągnijcie. Razem. Jak na alternatywach. Razem. Cyk. Jeden worek. Został jeszcze jeden. Co my tu zobaczymy? Pod spodem.
Razem, razem. Panie sąsiedzie, pan pomoże. O! A tu widzimy coś takiego. Tak jak opowiadałem, te tutaj kabel leci sobie w ten. <laughs> Zobaczcie, jaki on jest wygięty, widzicie? Wszystko jest wygięte. Ten kabel leci sobie tutaj, że tak powiem, po tym wszystkim, a tylko na części z liśćmi założona jest agrowłóknina. Tak wygląda. Zaraz go uwolnimy. Zaraz go uwolnimy. Dobra, zapalniacze. Wąż zdjęty. Też już go było za mało na tą roślinę, więc na przyszły rok wszystko trzeba będzie zmieniać. I teraz ściągamy i zaraz wszystko zobaczymy, czy będzie dobrze. Tada! Tu du du du, tu du du du. Mam nadzieję, że na tą dziewiątą symfonię Beethovena mnie nikt, nie ten, czy za trzecią, nikt na filmie, na YouTubie filmu nie zablokuje. Tak wyglądają liście. Jest pięknie, jest zielono, jest wspaniale, ale póki nie odblokuję Wagnerianusa, to tych nie mogę rozpiąć. Dlatego, że wtedy nie miałbym do niego dojścia. Tak to wygląda, moi kochani. Kurde, brakuje mi tylko sąsiada, który zawsze tu stał za płotem. Opierał się, wołał: co tam, Marek, jak tam palmy? Miał 40 parę lat. I niestety go nie ma. Strasznie mi ciebie szkoda, Jarek, że cię nie ma. Tak to czasem bywa. Jedna palma, zaraz rozwijamy drugą i wtedy będziemy mogli to wszystko poprzecinać. Mam nadzieję, że tu też wszystko będzie dobrze w Wagnerianusie. Tu z wężem świetlnym jest podobnie jak w wypadku Nainitala. Jest on już na styk. Jeżeli <laughs> palma urośnie w tym roku, a wierzę w to, że urośnie, to już będzie za mały i też będzie trzeba coś zmieniać. A te węże świetlne, które zostały, to można będzie no albo komuś odsprzedać, albo no użyć do jakichś mniejszych roślin, <laughs> ale nie mam już mniejszych, już same byki. Zaraz ściągamy ostatni kapturek i wszystko będzie jasne. Dobra, zapalniacze, to co? Że tak powiem, ciągniemy razem zawora? Musimy razem się złapać, pociągnąć zawora i zaraz wszystko będzie jasne. Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna, znów nam ubyło lat, wiosna, wiosna wkoło, zakwitły bzy. Uwaga, ściągamy.
Ta da da da! Ta da da da! Jak to mówią Holendrzy, Wagnerianus. Wagnerianus. Miałem kiedyś takiego klienta, może nie powinienem to mówić. Jeżeli tak, to pozdrawiam pana, panie Januszu, bo on właśnie nazywał się Janusz Wagner. Więc jakby przestawić, to wyglądało Wagner Janusz. Czyli typowo palmowe nazwisko. Tak wygląda Wagner. Zaraz będziemy to wszystko rozwiązywać, ale się będzie działo. Super. To jest jedyna okazja, kiedy Wagnerianus widzi całe światło, bo tak to go zasłania z tej strony ten, z tej strony ten i bambus. A, coś wam jeszcze chciałem pokazać. Widzicie coś takiego? O! To przebarwienie takie w jednym miejscu to jest od węża świetlnego. O! Kurde, żeby to było widać. To jest przebarwienie od węża świetlnego w jednym miejscu. Gdzieś coś mocniej dotykało i tak wygląda. Pewnie takich jest więcej, no, ale tak to coś wygląda czasem. To nie jest grzyb, to nie jest choroba, to jest po prostu za ciepło było w danym miejscu. I Trachycarpus fortunensis, ja gadam, Wagnerianus wolny. Tak wygląda, w tej chwili nic mu nie przeszkadza. Ta zawinięta, ta zawinięta i on jest wolny. Liście oczywiście są zmasakrowane, pogniecione, szczególnie te dolniejsze, górne, sztywne. Zobaczcie, jakie on ma długie ogonki liściowe, widzicie? Normalnie Wagnerianus tak nie ma. A ten tak ma dlatego, że rośnie w cieniu. W cieniu tych dwóch roślin. I już tak mu zostanie. Zobaczymy. Albo tak go przerośnie, albo zobaczymy, jak to będzie w przyszłości wyglądało. W każdym bądź razie on rośnie sobie w cieniu. I liście ma, zobaczcie, od samego dołu ma liście, mu wyrastają. Od samego dołu. Bardzo stare liście niektóre są. Mają pewnie z 10 lat. Tak to wygląda. Mi się bardzo podobają rośliny, które mają te liście od samego dołu. Tak samo tutaj nie obcinam u Nainitala. Wszystko zostawiam. Możecie napisać w komentarzu, czy tak Wam się podoba, czy jak jest po prostu sam pień i na końcu czupryna. Mi się podoba tak, ale oczywiście każdemu może się podobać co innego.
No i to by było na tyle. Robota skończona. Zobaczcie, jaka potęga. Tu drzemie. <laughs> Jaki byk. Ile to ma liści. I wagnerianus w jego cieniu. Potężna roślina. Z olbrzymią ilością liści. Naprawdę. Ale tutaj pokażę, bo już na przykład niektóre liście najstarsze uschły. O, to jest najstarszy liść, jaki był. Patrzcie, gdzie był. Przy samym końcu. I usechł. I drugi najstarszy też się zbiera. Nie da się ich dłużej trzymać. Spódnica się nie zrobi, <laughs> dlatego że są za blisko, że tak powiem, dna ziemi. Tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba. Subskrybujcie kanał, to mi pomaga się w ogóle jakiegoś dostać takiego powera, bo zimą to człowiek w ogóle nie ma do niczego chęci, przynajmniej ja nie mam. Ktoś z was może ma, jeżeli macie jakieś sposoby na zimę, jak się rozweselać, <laughs> nie mam na myśli tu kokainy, tylko jakieś metody takie zdrowotnościowe, to dajcie cynk. Tak wygląda ta roślina. Robi wrażenie jak dla mnie. Wspaniałego dnia. Zapalmiamy Polskę z BestPalm.pl. Cześć!